Jakiś czas temu na dashboardzie Akademii Big Data pojawił się zaktualizowany kafelek ze spotkaniem. I przeczytamy tam, że będziemy już za 2 dni mogli porozmawiać, spotkać się i porozmawiać na temat architektury Big Data w branży medycznej. I o tym jest ten odcinek, także zapraszam. W sierpniu zrobiliśmy sobie małą przerwę ze spotkaniami. Wiadomo, sezon urlopowy, sezon wakacyjny, w tym również dla mnie, szczególnie sierpień. Ale we wrześniu, wiadomo, wracamy już z buta po kilku tygodniach września. Mam nadzieję, że wszyscy jesteśmy już zwarci i gotowi. Zanim jednak powiem o samym spotkaniu, chcę zaznaczyć jedną rzecz, która chyba jeszcze do wszystkich nie dotarła, pomimo że już od prawie roku mamy te spotkania. Mianowicie, spotkania w Akademii są zamknięte. To znaczy, one nie są otwarte na ludzi poza Akademią. Jeżeli jesteś uczestnikiem, masz do nich dostęp. Po zalogowaniu, zaraz po zalogowaniu jest dashboard i na dashboardzie w centralnej części jest taki kafelek, gdzie można kliknąć 15 minut przed spotkaniem, otwiera się guzik, można kliknąć i dołączyć do spotkania. I ono trwa, ten guzik jest aż do zakończenia, tam przez godzinę chyba od rozpoczęcia. Można kliknąć i można dołączyć do spotkania. Dlaczego tak jest? Dlaczego to nie są otwarte live'y? No bo to jest właśnie część tej platformy. Znaczy spotkania i potem nagrania z tych spotkań to jest element wartości, którą proponuje Akademia. Tak samo jak wartością są kursy, jest baza wiedzy, są ćwiczenia, zadania tygodniowe i tak dalej. Tak samo wartością tej platformy jest to, że możemy się spotkać z ekspertami, porozmawiać z nimi, zadać im pytania o jakieś najdziwniejsze rzeczy czasami, takie, których nie moglibyśmy zadać normalnie, na co dzień. I również to, że możemy później przesłuchać te nagrania, co już oczywiście nie jest aż taką wartością, jak kiedy sami możemy porozmawiać, ale wciąż jest to kupa wiedzy. I tych nagrań w tym momencie jest już ponad 12. Więc tak, te spotkania są zamknięte. Żeby dołączyć do spotkań, wystarczy wejść na dashboard. Generalnie na Akademii Big Data zaraz po zalogowaniu mamy dashboard i tam kliknąć dołącz do spotkania i jak tylko się rozpocznie. Najbliższe spotkanie będzie w środę o 21:00, tak żeby każdy, kto pracuje, kto się uczy, jest studentem, whatever, miał możliwość dołączyć do tego spotkania. Co to będzie za spotkanie? To są zawsze spotkania z ekspertami i tym razem tym ekspertem będę ja. Co to będzie za temat? Często słyszę o tym, że i słyszałem o tym już zanim uruchomiłem Akademię, że istnieje taka przestrzeń zupełnie niewypełniona, trochę taka biała plama na mapie rozwoju w Big Data, taka pusta, niezagospodarowana przestrzeń między trzema punktami, takim trochę trójkątem bermudzkim, między technikaliami, które znajdziemy w różnych tutorialach, kursach i tak dalej, między taką ogólną abstrakcją tego, jak powinien być zbudowany system i między praktyką już taką codzienną, między tym, jak wygląda codzienna praca inżyniera danych. I na Akademii Big Data systematycznie staramy się zagospodarowywać ten teren. I w środę właśnie będzie dołożenie jednej takiej cegiełki do zagospodarowania tego terenu, do zbudowania tego pomostu między tymi trzema punktami. Co to będzie za cegiełka? W ramach tego spotkania ja opowiem o architekturze właśnie systemu opartego o dane w branży Big Data, a konkretnie w branży medycznej. I to jest to, co ja będę opisywał, to będzie prawdziwy projekt, w którym ja osobiście brałem udział. Projekt będzie oczywiście zanonimizowany, tak żeby nie było wiadomo, w jakiej to było firmie, żeby, no, szczegółów nie będę zdradzał, ale takich szczegółów, które nie są nikomu na nic potrzebne. Natomiast wszystko to, co nie prowadzi do zdradzania jakichkolwiek tajemnic, ale prowadzi do tego, żeby zrozumieć, jak takie rozwiązanie może być zaimplementowane, będę o tym mówił. Czyli będzie architektura, będę mówił o technologiach, o organizacji pracy takiej codziennej, będę mówił o tym, jakie bolączki są tego typu projektu. Będę opowiadał, jak wyglądają takie codzienne nasze taski. Wyglądało, no ja już tam nie pracuję, ale jak wyglądały, kiedy ja pracowałem, z czym się zmagaliśmy, jakie mieliśmy problemy, co moim zdaniem poszło dobrze, co poszło źle. O tym wszystkim będę mówił. I jeszcze raz powtórzę, to jest prawdziwy projekt, który istnieje i będę go opisywał. Więc jeżeli masz ochotę dowiedzieć się, jak prawdziwy projekt w branży danych wygląda, jak może być zaimplementowany, bo oczywiście architektur może być bardzo dużo, ale jeżeli chcesz zbudować w swojej głowie jakąś takie oparcie, taki punkt wyjścia do myślenia o tym, jak to naprawdę może być, no to zapraszam. Środa o 21:00. Mam nadzieję, że to będzie takie spotkanie, które otworzy trochę klapek w niektórych głowach. No bo ja wiem też ze swojego doświadczenia, że można mówić o teorii, można mówić o tym, jak różne rzeczy powinny być albo nie, ale zwykle te gadki są, no to też są potrzebne rozmowy, ale one są zwykle trochę w oderwaniu od całego kontekstu. No więc tutaj chcę odwrotnie, chcę cały kontekst nakreślić i wtedy możemy porozmawiać o jakichś szczegółach. No więc co? Zapraszam. Branża medyczna, big data, inżynieria danych, praca z naukowcami, praca z rzeczami, które są nie big dataowe, takie, które są bardzo big dataowe, rozwiązania infrastrukturalne, technologiczne, współpraca z całym zespołem, praca na różnych środowiskach. O tym wszystkim będzie właśnie w środę o 21:00 na Akademii Big Data.
Zapraszam, Maro. Marek Czuma z Akademii Big Data. Do zobaczenia.